Dzisiaj mam ze sobą nowość z Makro Detectors, wykrywacz Makro Racer. Zatem przyjrzyjmy się bliżej funkcjom oraz ustawieniom tego urządzenia. Z tyłu znajduje się włącznik, który zarazem reguluje nam natężenie dźwięku. Wejście na słuchawki, a pod spodem komora na cztery baterie A A. Tu pod spodem mamy dźwignię wprowadzającą nam wykrywacz w tryb strojenia do gruntu oraz w tryb pinpoint. Poprzez popchnięcie wprowadzamy wykrywacz w tryb strojenia do gruntu, a poprzez pociągnięcie włączamy pinpoint, który pozwala nam dokładnie określić, gdzie znajduje się przedmiot oraz na jakiej jest głębokości. Wszystkich ustawień dokonujemy na bardzo czytelnym wyświetlaczu za pomocą łatwo dostępnych przycisków. Na samej górze mamy podziałkę pomagającą nam zidentyfikować obiekt. Od zera do dziesięciu mamy kamienie magnetyczne, od dziesięciu do czterdziestu przedmioty żelazne, a od czterdziestu do dziewięćdziesięciu dziewięciu metale kolorowe. Tutaj znajduje się faza gruntu oraz procent zmineralizowania gleby, a na samym dole poziom naładowania baterii. Przejdziemy teraz do tych opcji. Mode, czyli wybór trybów. All Metal, Two Tones, czyli dwa tony, Three Tone, czyli trzy tony oraz Beach, czyli po prostu plaża. Następnie mamy Gain, odpowiada nam on w głównej mierze za zasięg. Threshold, działa on w trybie All Metal, charakteryzuje go możliwość ustawienia progu dźwięku, czyli czułości. Kolejno mamy I D Filter, czyli po prostu dyskryminacja. Tracking, czyli śledzenie gruntu. Wykrywacz automatycznie dostraja się do zmian w glebie. Frequency Shift, jest to możliwość zmiany częstotliwości w wypadku, kiedy jakiś inny wykrywacz pracujący z nami powoduje zakłócenia lub gdy pracujemy w pobliżu jakiejś linii wysokiego napięcia. Audio Tone, czyli wybór tonów alarmujących nas, kiedy wykryjemy jakiś obiekt. Wibracje oraz podświetlenie ekranu. W zestawie Pro mamy słuchawki Philips. Są to słuchawki bezprzewodowe, które działają dzięki temu transmiterowi, który umieszczamy w tym miejscu.